Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ferytus, a to jest kolejny odcinek z Hearthstone'a Areny Paladynem oczywiście. Jest to kolejna część, part bodajże czwarty już, nie? Tak mi się wydaje. W każdym razie grajmy już. No, o deku, talii nie będę mówić, bo możecie sobie obejrzeć poprzednie odcinki. Tak pomyślałem, że tak na początku każdego, taka każdej części jednak nie będę mówił, co dana talia ma, posiada walory i tak dalej, i tak dalej. Wiecie co? Zastanawiam się nad... Życie pisk? No bo to jest kółeczko od kosiatniczki.
Uther kontra Jaina!
Zastanawiam się nad odłączeniem jej. Więc może... O, jakimś spellem gramy. Pozdrawiam.
Prosisz się o lanie.
Ezio.
Będę walczyć z honorem.
O. O. Zostawię to. Mam takie chore play... O, mam chore place'y w głowie. Naprawdę. Dobrze, czekajcie tu. Ała. <laughs> Słuchawki mi walnęły dziwnie. Mm, tylko sobie zagramy nic. Okej, zacznę sam. Jestem już. Um, tak, myślę, że tak.
Mam ważną pracę.
Gotowe.
Że skończymy, bo to jest w następnej turze, w następnej to. Albo to i to. Taki słaby place. To i to. Brzmi jak pan. Troszeczkę jestem chory. Znaczy nie tyle co chory, ale katar mam. W sensie alergię, sprawy. Takie, takie. O.
Przestań mnie rozpraszać!
Lubisz igrać z ogniem?
Zagramy go, żeby coś było na tym stole, nie? Mi się wydaje, że to jest dobry place. Czekajcie. Aj. Nie. No nie. Shit. Nie widzę innego ruchu.
Mam ważną pracę. Nie przeszkadzać!
Nie. Może nam wyciszyć, więc... Więc...
Klasa, proszę o uwagę!
Mhm. No jakbyś naspamił nam, no to mamy ewentualnie coś takiego, nie? No albo już nie musisz nam.
I ty to nazywasz bronią?
Przestań mnie rozpraszać!
I są dwa typy zagrań. Zagranie boskiej tarczy zna, zanim się uderzy, lub już po uderzeniu i zranionej postaci się można nałożyć. Więc ja się tak szczerze zastanawiam, jakie by było lepsze. Nie wiem, to jest chyba zależne od sytuacji. Ona może łatwo zbić tą boską tarczę tym właśnie stronnikiem lub pingiem.
Co tu robić?
Więc to jest chyba zależne przeciwko gram, komu gramy. Nie wiem, tak szczerze. Coś takiego, no. To tak.
Przestań mnie rozpraszać!
Pokażę im! Już ja im pokażę!
Flame Strike będzie boleć. Tego zagramy sobie coś takiego.
Osłony w górę. Alarm czerwony.
Zagramy sobie coś takiego. Flame Strike mniej boli. Tak. Mhm. Flame Strike'u chyba nie ma. O, na szczęście sekretów nie ma. Tyle dobrze. O, to mamy takie easy trochę tutaj. Mieczyk się przyda. A, sekret miał na łapie, ale jak mi przykro.
Broń w gotowości.
Mam nadzieję, że to jest duplicate. Nie?
Za sprawiedliwość.
A. No dobra, no. No niestety. Ale mój ma buffa. Wiecie, jakbym zagrał e, rekruta z jednej dłoni najpierw, to on by go i tak, to by go nie dostał, bo to nie jest zagrywanie postaci.
Czekam na rozkazy.
To jest wyraźnie napisane, poczekajcie. E, gdy twój przeciwnik zagra stronnika, to jest przyzwanie, tak? Samo, samo na zagranie play, no to to jest trochę różnica, nie? Więc to bez różnicy, on by i tak nie dostał go, więc... Przynajmniej nie ma ten buffa, ten koleś. Ławeczka. No to takie whatever.
Osłony zawodzą.
O, znaczy, no, whatever trochę.
Czekam na rozkazy.
Mam takie nieodparte wrażenie, że
Sprawiedliwość. Do walki!
no mieczor się może przydać na pewno. Się zagrania kończą, nie? Mu też na szczęście. Mam nadzieję, że on nie ma dociągu kart zbytniego. Właśnie te, te, ta talia to ma taki minus, że nie ma dociągu kart. Wydaje mi się, że jedyny minus. Może za dużo ilość poko-, pokór, ale pokory się przydały ostatnimi czasy.
Nie zadzieraj z
Okej, wystaw coś jeszcze. Konsekracja będzie walił. O!
Mroźne wilki są gotowe.
E, definitywnie używamy. Definitywnie używamy. Tylko tak. E, w sumie. Tak. W razie jakiegoś wielkiego miniona to ja to zostawię, wiecie?
Do walki!
Jakoś tak...
Chcę puścić do krwi! Do walki!
Nie wiem, za pięć damage'u jakoś mnie nie boli zbytnio.
Czekam na rozkaz.
A to, to możemy zachować w razie jakiegoś wielkiego koksa, nie? Myślę, że to jest dobre zagranie jednak. Może nie było, ale...
Podziwiaj potęgę Wichrogrodu!
No właśnie. Widzicie? Sobie definitywnie użyjemy teraz. No, zombie to taki troszeczkę śmieszek w tej chwili się zrobił.
Kogo mam zabić? Do walki!
Cześć, śmieszku.
Czekam na rozkaz.
Okej. Co chwilę muszę używać chusteczki, wybaczcie, ale naprawdę alergia, ach, daje się we znaki. Aha, i witam was w ogóle w czwartek? Tak, chyba ten odcinek będzie w czwartek. I co, tak się skrócisz? O, to na. Jeb, jeb. Ale równość to tak trochę śmieszkowo.
Do walki!
Mhm.
Kogo mam zabić?
Równość się przyda, wiecie?
Czekam na rozkaz.
Tutaj... Nie no, równość jest okej. Tylko wolałbym jakiegoś stronnika, jak już. No. Nic nie zagrał, okej. Super, o nim myślałem, bo on jest chyba jedną z y, grubszych, że tak powiem, kreatur z mojego deku.
Czekam na rozkaz. Do walki!
Jest jeszcze siedem na siedem e, golem wojenny. Tutaj. Mam taką nadzieję jeszcze, że to dobierzemy. No tak.
Do walki!
Tak.
Ani mru.
Tak.
Do walki!
Tak. Tak.
Dopiszę ci to do rachu.
I tak, żeby nam nie zginął.
Gotowe.
No, to jest taki akt desperacji trochę.
Czekam na rozkaz.
Znaczy, desperacji, może nie. No to było takie słabe troszeczkę zagranie, bo stwór z moczarów. Karta za kartę plus token, no takie. No, jak wody, no to takie trudne dla nas. No musi się podleczyć tego domka.
Musimy oczyścić słoneczną.
Eee, musimy go zabić. Jest konsekracja fajna by była teraz. Najpierw zobaczymy, co on nam da.
Do walki!
Zabijemy to sobie.
Tego się spodziewasz?
Jeszcze kolejeczkę? Do walki!
I w twarz. Twarz, no może to jest takie zagranie, bo tym, tym i jeszcze tym, co zginął teraz, tym rekrutem, mógłbym go zabić, no ale... U, boli. No boli, boli, przyznam. I zamrażasz, no. Whatever trochę. Mm.
Do walki! Czekam na rozkaz.
Chyba jedną pokorę jeszcze mamy, chyba, albo nie? Nie. Po prostu prawdopodobnie się tak pójdzie, nie? Mam nadzieję, że nie ma Flame Cannona. Ma Flame Cannon?
Zasilanie włączone! Portale dostępne!
Spodoba ci się moja nowa receptura.
Mhm. Okej.
Czekam na rozkaz.
To już takie konkrety. Mamy lita w następnej turze. No tak fajnie, powiem wam. <laughs> trzy na cztery mag. Śmieszne. Turu, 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 tu, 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 turu.
Twa magia cię nie uratuje.
Top deck. Lazy. Chyba lecimy w twarz. By the way. Tak, lecimy w twarz.
Nie poganiaj mnie.
Nie mam czasu na gierki.
Czekam na rozkaz.
Tak, no tutaj raczej wątpię, żeby się pozbył wszystkiego. Flame Strike tylko go ratuje chyba, nie? No. Ale musi poświe poświęcić wszystko. Może jeszcze zmisplayuje, jakby miał Flame Strike i tu najpierw ją zabije i nie dobije tego z tym. A, fajny Flame Strike.
Dobre zagranie.
Tym razem ci się udało.
Okej. Spoko. Cio, Ezio. Dodajemy Ezja? Dodajmy Ezja. Wydaje mi się, że to jest jakiś Polaczek. Może przywita YouTube jeszcze. <laughs> Kurde. Ach, ta alergia. siedem winów, to jest fajnie już.
Uther kontra Jaina!
No teraz prawdopodobnie będą dominować magowie, bo oni mają fajne wyniki pewnie już mają flame strike'i.
Prosisz się o lanie.
Będę walczyć z honorem.
Um, traktuję to jako dwójkę taką potrzebną do komba. Ja tego nie zużyję, mi się wydaje. No miał coina, byłoby spoko. Mhm. Dobra. To jest fajna trójeczka. To te, teraz jest spoko. Ale dwójka... Shit. Shit, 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 shit.
Czekam na rozkaz.
O, co to tak piskło? Krzyczy na polu, na zewnątrz.
Kiedyś będę taka jak ty.
Mamo, halo.
Mam ważną pracę. Nie przeszkadzać!
Gotowe.
Kredka się obudziła tak by the way znowu. <laughs> Chodzi. Polimorf? Nie. Takie. Jeszcze aż tak nie boli.
Daj tu puścić ci do krwi.
Mhm. Chyba to, nie? Mhm.
Za sprawiedliwość.
W razie jakby chciał mnie, wiecie, puszować do przodu i walić w twarz. Sobie go, wiecie, spingować i pięć damage'ów w twarz, no to wiecie. Może ma szybki deck, no to tutaj wolę Amani zabić jednak. Pomimo tych darmowych, tańszych czarów. No z, z, za pięć, no to ten Dragon's Breath może zagrać.
Daj mi jakieś zadanie.
O, teraz to może boleć. Konsekracji bym użył. Serio? Pisałeś go na pożarcie? Nie rozumiem.
Za sprawiedliwość.
Zabijemy to sobie definitywnie. Mi kazał wybierać tam.
Porażka.
Mam ważną pracę. Nie przeszkadzać!
Nie.
Spodoba ci się moja nowa receptura.
Nie zagram go, ponieważ on, jak zmienię mu trzy na dwa na trzy, na pewno tego nie zmieni pięć na trzy, bo on go zabija tak, ale jak dwa na trzy, to on mi zabija go za darmo, więc no, dobiłbym go z miecza.
Czekam na rozkaz.
Nie. No Kodo, no takie whatever. Kodo jest takim whatever. Fajne place'y mamy, nie? Najpierw zobaczmy, co dostaniemy. Chociaż nie, mieczor.
Spodoba ci się moja nowa receptura.
Nie, dlaczego nie on? Bo ja chcę mieć coś na stole, zanim go zazywam, bo przyzywam, <laughs> zazywam, bo on może nam przy, przyzwać na przykład Dust Devila, czyli za jeden trzy na jeden z Furią Wichru od szamana, który tam przeciążenie dwa chyba bodajże wydaje. Więc wolę to zabić już, nie?
Potrzebujesz błogosławieństwa?
Niż takiego smoka zadam.
<laughs> Chyba sobie jaja robisz.
No, siedem na siedem. E, pokora. To będzie sześć siedem, on ginie. To będzie pięć siedem, pięć osiem, nie ginie. Ale możemy równie dobrze to zagrać. Mhm, i chyba tak zrobimy.
Pozwól mi się zastanowić.
Osłony w górę. Alarm czerwony.
Za sprawiedliwość.
Nie
I zabijemy sobie.
Czekam na rozkaz.
poganiaj mnie.
Jeśli ma Flame Strike, to I'm gonna riot, ale nie aż tak.
Gotowe.
But not so much. On się tak pewnie zrobi, jak ma Flame Strike. Jep. Ja tak, tak zrobię, o ile trafi. Szanowny ogr. Więc nie, nie, nie za bardzo tak. I'm gonna riot. Chociaż tak trochę też będzie I'm gonna riot. Nie miałem <laughs> package'a pokazać. Hunterson?
Nie poganiaj mnie.
Do walki!
Oj, niedobrze, niedobrze!
Broń w gotowości.
Serio? No to takie...
Dopiszę ci to do rachu. Czekam na rozkaz.
Nie. Nie zagram nic. Ponieważ gdyż Flame Strike. Dokładnie. Mhm. No to tak. Myślę, że...
Czekam na rozkaz.
Chociaż to w sumie to i to by było ok już w miarę. Sześć many. O, dobieranie kart. Ech. Nie było mi aż tak. Przyznam się szczerze.
Otacza nas cień.
Do walki!
Pierdalej. <laughs>
A czego się spodziewasz?
Dobra, same grube kreatury na stół. Nie, nie ma opcji. W następnej turze możemy sobie cofnąć go i zagrać. Tak, value. <laughs> Nie. Znaczy, jakby miał tyle życia i bym zrobił, no teraz bym sobie go cofnął. Pomimo tego, że on ma tam takie, wiecie, przyzwanie kreatury za jeden, to takie... Hmm, cieniomantkę mu przyzwał, no spoko. Fajne mamy kreatury na stole, tak by the way.
Klasa, proszę o uwagę.
Fajnie, że nie zagrywa tych, tych. A teraz zagra pewnie.
Gotowy do nauki?
Ech, ech.
<laughs> Chyba sobie jaja robisz.
To my oczywiście będziemy mieć value. My sobie cofniemy go.
Dopiszę ci to do raportu.
Bo on go zabija za darmo. Damy sobie takie coś.
Czekam na rozkaz.
I ten strajk woli. Pewnie ma ich dużo. Zależało mu na tym, żeby go zabić, nie? Pewnie ma tam jakichś stronników. On ma jeszcze na pewno jednego takiego, więc taka zła informacja dla nas. Mniej many. To dziwne. Jeszcze jakieś...
<laughs> Chyba sobie jaja robisz.
Aha. Cia! Czekajcie. Okej, okej, okej. Eee,
Pozwól mi się zastanowić. Do walki!
Mhm.
Czekam na rozkaz. Giermek, do mnie!
Troszeczkę z maną e, to nie współgra, mana curve'em, lecz e, on na pewno zrobi tak. Jeśli się skróci tak, to bijemy to giermkiem. Okej, I guess. O, drogi ogr. Kurde, strasznie. G G.
G G. Polak. No wiem, że z dużej litery. O, świetna, świetna karta.
Jeszcze kolejeczkę?
Skoro nalegasz.
Do walki!
To w sumie olać.
Czekam na rozkazy.
Nic. Znaczy tak.
Oj, niedobrze, niedobrze.
Okej, to dwie kreatury. Wroga. No nie, nie widzę sensu zabijać.
A tego się spodziewasz. Do walki!
Uuu.
I ty to nazywasz bronią?
Spoko, koleś. Hmm. Still in the game. Still in the game. My sobie to używamy? Jak coś dogra, no to oczywiście. Czemu nie? Tak. Nie. Zostaje nam kreatura cztery na siedem. Nie. <laughs>
Za sprawiedliwość. Ani mrumru. Do walki! Czekam na rozkazy.
Tak sobie myślę.
Za czarnoskrzydłego!
Za sprawiedliwość. Czekam na rozkazy. Ani. Do walki! Gotowe.
Do walki! Czekam na rozkazy. Do walki! Ani mru mru. Dobre zagranie.
Dziękuję. Tym razem ci się udało.